Sklep KFD.pl. Największa hurtownia odżywek w Polsce.
Siema wszystkim wózkom. Dzisiaj tematyka ciekawa, dużo teorii na temat siły. Co to jest siła, od czego zależy? Głównie od czego zależy siła. Czy tak naprawdę te sterydy nieszczęsne dają aż tyle siły, co niektórzy myślą? Punkt pierwszy, jeśli chodzi o siłę, od czego zależy siła, to od stabilności i mobilności. Nie mając stabilności, podnosisz z bólem. Czujesz się niepewnie. Nawet wychodzi w psychice. Człowiek nagle ma taki dzień, że czuje, że sił nie będzie miał. Podnosi sztangę i się czuje, jakby to powiedzieć, niestabilny. A brak mobilności powoduje to, że pracujemy na niekorzystnej dźwigni, czyli w gorszym ustawieniu i przez to podnosimy dużo mniejsze obciążenia. Często pojawiają się bloki, tracimy sztywność, a wraz z tym stabilność i w związku z tym ciężary nam spadają w dół, czyli to, co powinniśmy podnieść na 3-4 razy, nagle okazuje się, że ciężko podnieść nam jest raz. O! Biceps zrobiony, idziemy dalej. Punkt drugi, od czego zależy siła, to od układu dźwigni, czyli proporcji naszych kości. Jeżeli mamy niekorzystny układ kostny, na przykład do przysiadu, czyli krótki tułów, długie udo, z automatu nasz siad staje się good morning i w istocie rzeczy staje się dużo trudniejszy, ciężko siąść bez pełnej mobilności, czyli mamy powiązanie dwóch punktów bardzo ważnych, więc czym gorszy układ, tym trzeba mieć lepszą mobilność. A jeżeli mamy zły układ i złą mobilność, wtedy niestety, ale dźwigać będzie nam ciężko, czyli nafurasz się tony sterydów, a niestety to niewiele pomoże. Punkt trzeci to technika i świadomość pracy stawów, czyli inteligencja dźwigania. Bardzo rzadko ludzie nie wiedzą dokładnie, od czego zależy, po prostu dźwigają na hura. Często widzimy to w filmikach, że jak rekord, to nie ma techniki, jest na odwrót. Jak pobijamy rekord, to musimy być perfekcyjni technicznie, ponieważ perfekcja techniczna powoduje to, że mamy najlepszy układ, czyli punkt drugi, najlepszy układ dźwigni do dźwigania oraz dzięki temu, że mamy dobry układ, z automatu dostajemy lepszą stabilność, czyli powiązanie pierwszego, drugiego punktu z trzecim, a świadomość techniczna polega na tym, że dostosowujemy swoją technikę pod nasze proporcje kostne. No i tyle, jedziemy dalej.
Punkt numer 4 to jest to, co najważniejsze, czyli pasja, motywacja i psychika. Czyli trzeba mieć głowę na karku, żeby dźwigać i się tego nie bać. Czyli mieć szacunek, ale robić swoje. Mamy przykład kobiet, które potrafią naturalnie, co większość oczywiście wątpi, robić przysiad 200 kg czy 200 kg martwy ciąg, czyli dużo więcej niż mężczyźni, nawet kulturyści, którzy ładują w siebie tony, tony koksów. Nie, oczywiście nie każdy, bo nie wrzucamy wszystkich do jednego wora. Więc bardzo ważne w dźwiganiu jest psychologia, psychika, pewność siebie, pewność swojej techniki, swojej mocy. Idziemy dalej. No i został nam ostatni punkt, piąty, ale zanim to zrobię, to się ustawię do kolejnego ćwiczenia, mianowicie two boss, box, Smith, squat with band. Sorry za angielski, ale ćwiczenie innowacyjne. Punkt numer 5 dotyczy oczywiście dopingu. Jaki wpływ jest dopingu? O, uwaga na kostki, żeby nie przekroczyło linii kostek. Jaki wpływ jest sterydów na siłę? Oczywiście jest, nie mówimy, że nie, tylko zdecydowanie to bardzo, bardzo dużo mniejszy niż w kulturystyce. Mówimy tutaj rzędu 5-10% u najlepszych zawodników. Oczywiście 50% u zawodnika, który jest mistrzem świata czy mistrzem Europy, daje mu szansę na kolejny medal czy pobicie jakiegoś tam rekordu. No ale jest to dużo, dużo mniejszy czynnik. Natomiast formę kulturystyczną, a poza kulturystyczną, jak widzicie, u większości zawodników różnica jest przeogromna. Chyba że potrafi utrzymać formę cały rok, a to głównie spotykane jest u zawodników, którzy ten doping stosują mniejszy lub w ogóle go nie mają. Więc różnica między kulturystyką a sportami siłowymi, typowo siłowymi, tak jak trójbój siłowy, czy podnoszenie ciężarów, czy strongman, jest taka, iż ten doping występuje, ale jest powiedzmy kilkukrotnie mniejszy, ale oczywiście nie w każdym przypadku, więc nie wkładamy wszystkich do jednego wora. Może być różnie, ale mówimy taką średnią. No i tyle na dzisiaj. Jak widzicie, pompuję teraz w ćwierć ruchach, pilnując oczywiście technikę two boss, box, Smith, squat with band. No i tyle na dzisiaj. Więc widzieliście mój trening i widzieliście materiał dotyczący stricte siły. Na razie i widzimy się w kolejnym materiale.